Umiera podział PiS-P O, odchodzą Kaczyński z Tuskiem, co zresztą kiedyś nastąpi z powodów biologicznych. W którą stronę pańskim zdaniem zmienia polska polityka, zmierza polska polityka? To znaczy, jaki będzie, jaka będzie nowa polaryzacja i jaki będzie nowy konflikt? Ten główny konflikt.
Mam nadzieję, że nie znajdziemy się w miejscu, w którym w polskiej polityce znowu, tylko w kolejnym pokoleniu, mielibyśmy odtwarzać ten główny konflikt albo jedną polaryzację, bo uważam, że to jest po prostu szkodliwe. Uważam, że sytuacja, w której ci, którzy nie zgadzają się ze sobą, nawet w rzeczach fundamentalnych, nie mogą się zgodzić ze sobą w innych sprawach, bo jest to traktowane jako zdrada albo coś, co dyskwalifikuje, jest chorobą polskiej polityki, z której trzeba wyjść.
Mhm. Okej. Dobra, to zapytam.
Po prostu. I więc jakby odpowiadając na to pytanie, ja nie chciałbym, żeby duopol Tuska i Kaczyńskiego miał na polskiej scenie politycznej zastąp- zastąpić działający na tych samych zasadach duopol pomiędzy Razem a Konfederacją.
Mhm.